Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj czytanie na temat, czego on się boi okazać. Jakież tutaj uczucie jest skrywane bardzo głęboko. Do wyboru upływ czasu, priorytety i majestat. Zastanawiajcie się chwilkę, kochane. Dam Wam momencik. Dzisiaj dłużej, bo przyniosłam sobie jeszcze herbatkę. No dobrze, czego on się boi okazać? Upływ czasu, priorytety albo majestat. Mam nadzieję, że decyzja podjęta. Ja majestat i priorytety odsuwam na bok. Upływ czasu. Jeżeli taką wersję wybrałaś, anielska tarotowa karta rada dla Ciebie. A czego on się boi okazać? Kochana, dziesiątka monet, królowa monet, czwórka monet. Z jednej strony to przepiękne i wspaniałe karty, ale czego on się tutaj boi okazać? Takie pytanie mamy. Mam wrażenie, że dotyczy to relacji trójkątowej. Przynajmniej taka, no jakby ta energia jest tutaj z tym czytaniem dla mnie najbardziej spójna. Może się bać okazać, może być dla niego problematyczne zostawienie tego, co ma w tej chwili, majątku, żony, tej powiązanej tutaj z tą, tej królowej monet powiązanej z tym majątkiem, z tą dziesiątką monet i rodziny, tej przestrzeni rodzinnej, tego kawałka podłogi, który ma. To chyba jest największy strach w jego życiu. Wygląda na to, że człowiek, który tutaj się mi pokazuje z kart, jest osobą majętną, ma albo ma jakieś zobowiązania, zadłużenia, albo ma duży majątek, który ma do spółki ze swoją królową monet, ze swoją żoną, ze swoją stałą partnerką.
Jest tu zbyt dużo do stracenia. Być może podział majątku w ogóle nie wchodziłby w grę. Może on tego nie chce zrobić. Może byłoby mu to nie na rękę, żeby coś dzielić, czegoś się pozbywać. Tak to ma władzę nad wszystkim, ma nad wszystkim kontrolę, a w innym wypadku mogłoby mu się to po prostu trochę wymykać z rąk i rozjeżdżać. I on nie chce Ci o tym mówić. Nie chce mówić, że największym hamulcem przed jakąkolwiek zmianą w jego życiu jest właśnie jego zasobność materialna, jego żona i rodzina, bliscy mu ludzie. To są energie, w których on teraz jest, w których on teraz żyje. Jest mu dobrze, jest mu wygodnie, nawet jeżeli robi jakiś skok w bok, nawet jeżeli bardzo się kimś silnie zauroczy, to ta królowa monet jest pewna siebie. Ona jest tak pozabezpieczana w tym momencie, że może przymrużyć oko i machnąć ręką na pewne niezbyt komfortowe sytuacje, które się w jego życiu zdarzają. I on tego w ogóle Ci nie chce mówić. Być może mówił coś innego, być może nawijał Ci tutaj makaron na uszy i twierdził, jaki to on jest nieszczęśliwy, samotny, jaki bywa rozdrażniony na przykład w związku. No mogło i tak być, no tylko że on nie chce niczego innego. Jest mu dobrze, bo może się zabawić. No jest to brutalne, co teraz powiem, ale jest mu to nawet na rękę, że ktoś tą smycz puszcza, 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 a potem lekko szarpnie, przywołując go do porządku, i potem znowu popuszcza i znowu może sobie korzystać z życia i bawić się dobrze. Nie okazuje i nie mówi na pewno o tym, że jest mu tak wygodnie, kochana. A co Tobie radzą karty anielskie? Ósemka buław. Jakąś wiadomość dostaniesz od niego, czyli wygląda na to, że w tej chwili macie albo jakąś separację, albo nie jesteście razem, albo pokłóciliście się, albo on faktycznie wrócił do żony, albo nie powiedział, że wraca do żony, ale musi coś przemyśleć, zastanowić się, ble, ble i tak dalej, i tak dalej. Jakąś dostaniesz od niego wiadomość, jakaś informacja o nim dotrze w najbliższym czasie do Twoich uszu. Ale ósemka buław to też energia ruszania naprzód. A więc nie czekaj może, bo jeżeli przyjdą, to przyjdą te informacje, ale ósemka buław może też podpowiadać, abyś nie czekała na jakieś informacje, tylko żebyś cieszyła się ze wszystkiego, co się pokaże i ruszaj naprzód, pędź przez życie. Buławy, a szczególnie ósemka buław, to pasja, to chęć do życia, to nowe pomysły, a jeżeli w ogóle czekasz na jakiekolwiek informacje, no bo to dla Ciebie też podpowiedź, karta, rada, to powinno się to już szybciutko tutaj pokazać i zadziać. Poproś, poproś Wszechświat, piękne, poproś nas o pomoc w tej sytuacji, a my natychmiast zaczniemy działać w Twoim imieniu. Podlegamy wielu prawom Wszechświata, a jednym z nich jest zasada wolnej woli, która pozwala Ci dokonywać własnych wyborów. Cierpliwie czekamy więc na Twoją prośbę. Proś, a będzie Ci dane. Kochane, w energiach jest tak, że dokąd nie poprosimy, dotąd nie dostaniemy. Dotąd nie dostaniemy, dobrze powiedziałam. I też nie warto wyrywać się przed szereg. Jeżeli Was o coś ktoś nie prosi, a nie wychodźcie przed szereg, nie pomagajcie. Nie wiecie tak naprawdę, czy Wasza pomoc faktycznie jest potrzebna. Upływ czasu, taką kartę wybrałaś. Tak zaplanuj czas, abyś miała chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. Żyj własnym życiem. Dokładnie. On też żyje własnym życiem i ma się dobrze. A ty zacznij pędzić do przodu, proś Wszechświat, a będzie ci dane wszystko to, o co poprosisz. Wszechświat naprawdę z nami rezonuje. Wszechświat, słuchajcie, jest jak taki niesamowity katalog z zamówieniami. Wystarczy tylko brać, sięgać, mówić, czego się chce i mówić pełną, pełną sobą. I jeżeli będzie tylko sprzyjająca do tego sytuacja i czas, na pewno to dostaniecie. Kochane, bardzo Was proszę o łapeczkę w górę, o subskrypcję, proszę Was o komentarz, a jeżeli pragniecie czegoś prywatnego, piszcie na maila. Jeżeli wybrałaś priorytety, czego on się boi okazać? Rycerz buław, piątka mieczy i karta świata. Kochana, pasja i namiętność to są rzeczy, których on się boi okazać. Rycerz buław to dobra zabawa, to korzystanie z życia, to sprawy łóżkowe. Tutaj może mieć jakieś opory, albo nie ufa sobie, albo nie ufa tobie, albo uważa, że w stosunku do Ciebie dla niego są zbyt wysokie progi, że może nie sprosta Twoim wymaganiom. Ten roller coaster, taka huśtawka nastrojów pokazuje się tutaj ewidentnie w energii piątki mieczy. To mogą być takie problemy wewnętrzne, kłótnie wewnętrzne, rozmawianie z sobą samym. Z jednej strony chciałbym, z drugiej strony boję się, z jednej strony no, pragnę jej i jest dla mnie całym światem, a z drugiej strony nie, może ja jestem dla niej za cienki bolek, może nie dostrzeże mnie, może mnie nie zauważy. Kochane, no roller coaster jest tutaj niesamowity w jego energiach. Bardzo Cię pragnie, bardzo Cię pożąda, no i jesteś spełnieniem jego marzeń. Chciałby, abyście byli razem, mieszkali razem, abyście razem pewne rzeczy tworzyli. Świat to informacja o tym miejscu, w którym czujemy się dobrze, bezpiecznie, to znalezienie właśnie tego wspólnego miejsca na świecie. To są też podróże, to są wyjazdy, mogą mówić o zmianie miejsca zamieszkania, a więc on może chcieć Ci okazać, ale boi się, że chce, abyście razem wyjechali, abyście coś zmienili. No, w jego głowie to jest tutaj niezły ten roller coaster i taka naprawdę huśtawka nastrojów od euforii poprzez niezłego doła. Piątka mieczy to kłótnie, to spory, ale takie wewnętrzne, przynajmniej w tym rozkładzie kart. Jaka karta rada dla Ciebie? Dziesiątka mieczy. Ty jesteś czymś przybita, Ty jesteś czymś zdołowana, a nie wiem, może brakiem jego decyzji, bo on się tego w ogóle boi okazać, może innymi problemami. Dziesiątka mieczy mówi ogarnij się, dziesiątka mieczy mówi podnieś się, pora najwyższa, abyś zrzuciła z barków to, co cię niszczy, co cię dołuje. Przestań też przyciągać myślami jakieś problemy, bo dziesiątka mieczy to też w dużej mierze czarnowictwo i budowanie takich nieciekawych scenariuszy, które najprawdopodobniej nigdy i nigdzie się nie zrealizują. Dziesiątka mieczy to żale, to informacja, że wzięłaś też na siebie zbyt wiele. Problem może się pojawiać z konwersacją, możesz mieć problemy w rozmowach, Ty możesz coś źle rozumieć, ktoś Ciebie może źle rozumieć. Warto nad tym też popracować. Warto się zastanowić, czy informacje, które przekazujesz, ktoś faktycznie rozumie, może rozumie je na opak, a Ty potem się wściekasz i sama siebie krzywdzisz, a może coś właśnie źle przekazałaś. Nad tym się też warto zastanowić. Dziewczyny, wyjdźcie z tej energii dziesiątki mieczy, bo jest Wam niepotrzebna. No po co łapać takie smutki i smuteczki? Akceptacja, no siebie przede wszystkim. Spójrz na siebie i innych ludzi oczami aniołów, z bezwarunkową miłością i akceptacją. W ten sposób inspirujesz i wyzwalasz w każdym człowieku jego najwyższy potencjał. Super energia. Akceptuj przede wszystkim samą siebie. Priorytety wybrałaś. Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. No właśnie, może bierzesz na siebie zbyt wiele, zbyt wiele już wzięłaś tych emocji, zbyt wiele pomysłów realizujesz, być może za kogoś, a ludzie powinni Ci pomagać, ci, którzy są blisko Ciebie, którzy z Tobą żyją, mieszkają, ale również w pracy też ta sytuacja powinna wyglądać zgoła inaczej. Dziękuję Wam, kochane. No, Wy tutaj macie, znaczy on ma tajemnicę tutaj przed Wami, boi się wiele rzeczy tutaj Wam powiedzieć. No, ciekawe, ciekawe. Jeżeli potrzebujecie prywatnego czytania, piszcie, kochane, na maila. Myślę, że warto rozszerzyć sobie tutaj to prywatne czytanie, bo z tych trzech kart nie wszystko wynika. Natomiast jeżeli chcesz poprosić czy zamówić pracę z wahadłem, która oczyści Twoje energie, która wspomoże Cię w realizacji Twoich planów, też pisz, kochana, ja robię to wahadłem. I cóż, no dzisiaj proszę Was jak zwykle o łapeczki w górę, bardzo Was proszę o komentarze i o subskrypcję mojego kanału. Ostatnie na dzisiaj czytanie dla tych z Was, które wybrały majestat. Anielska i tarotowa karta rada. Ho, ho, ho. Wieża, czwórka monet i dziewiątka kielichów. No, powiem Ci tak, czego on się boi okazać?
Jest tutaj naprawdę w jego życiu i w jego energiach mnóstwo tajemnic. Boi się, że coś się <clears throat> wyda, że coś walnie, że coś pierdzielnie dosłownie, bo wieża to jest taki szok, wieża to jest zburzenie dotychczasowych sytuacji, dotychczasowego porządku. On boi się, że to będzie rozwalone, że coś wyjdzie na jaw, że coś ujrzy światło dzienne. Nie chce sam o pewnych rzeczach decydować, ale jeszcze bardziej boi się tego, że ktoś komuś coś powie, że coś się ujawni, że coś pójdzie nie tak, a on chyba ma tutaj wiele do ukrycia. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze jest energia czwórki monet, to wysokie ego, to ta bezpieczna przestrzeń, w której on się czuje dobrze, niekoniecznie musi czuć się idealnie, ale czuje się jakoś, wie jak jest, wie, że tam no, zna sytuację. Czwórka monet to taka bezpieczna przestrzeń, gdzie ja wszystko trzymam w ryzach i absolutnie nie chcę tej bezpiecznej przestrzeni opuszczać. I on nie chce Ci o tym powiedzieć. On nie chce powiedzieć, że nie chce od niczego odchodzić, że chce tak zostawić wszystko jak było, żeby się nic o milimetr nie zmieniło, żeby się nikt czegoś nie dowiedział, żeby się nic nie wydało, nie ujawniło. Trzyma to wszystko pochowane bardzo mocno. Trzyma się czegoś kurczowo, nawet czegoś lub kogoś kurczowo, nawet jeżeli z tego nie jest zadowolony, jeżeli nie jest zadowolony ze swojej sytuacji, ze swojej relacji, to trzyma się jej kurczowo, bo wie jak jest i boi się zmian. Panicznie boi się zmian. Jeszcze ma taką cechę, można powiedzieć, nie chcę powiedzieć przypadłość, ale cechę, która pojawia się w dziewiątce kielichów, czyli po pierwsze dobra zabawa, po drugie niekiedy może się wkradać wręcz nadmiar tej dobrej zabawy, czyli jakieś tam pijaństwo i popuszczanie sobie pasa, ale dziewiątka kielichów ma jeszcze jedną ma jeszcze jedno takie troszeczkę ukryte znaczenie. On za wszelką cenę skrywa swoje prawdziwe oblicze i dostosowując się do innych, trochę przekłamuje rzeczywistość. Ja już wielokrotnie mówiłam to przy dziewiątce kielichów. Ktoś może nie lubić na przykład piwa, ale jeżeli wszyscy w jego najbliższym otoczeniu to piwo zamówią, no to on też to wypije. Nawet jeżeli ma możliwość zamówić sobie swoją ukochaną lampkę koniaczku, napije się piwa. Po prostu na zasadzie jak wszyscy, to babcia też. Nie chce się wychylać, nie chce niczego pokazać. Potem zaczyna się z tym czuć mało komfortowo, no bo musi się za każdym razem dostosowywać do grupy, do drugiej osoby, no bo już ileś razy poszedł za grupą, a teraz, czy za ukochaną osobą, a teraz nagle chce zmienić zdanie. No to będzie, że wydziwia, będzie się musiał tłumaczyć, będzie musiał powiedzieć, dlaczego do tej pory było inaczej. Może się okazać, że nikogo kompletnie to nie będzie interesować, ale on się tego boi. Będzie się ta obawa tutaj w nim pojawiała. A więc no ma tutaj wiele problemów, których boi się okazać i o których boi się powiedzieć. Ty jesteś w tym momencie w energii piątki mieczy. Były jakieś kłótnie, były jakieś spory. Może dlatego on się tak tej wieży tutaj boi, że no, wszechświat wreszcie zadecyduje za niego i powie, no gościu, albo w prawo, albo w lewo, a nie tak jak ty po prostu jakimiś tam milimetrowymi krokami starasz się zrealizować nie wiadomo jak odległy pomysł. Mogła być jakaś kłótnia, mogło tutaj stanąć w pewnym momencie na ostrzu noża wszystko. Piątka mieczy pokazuje, że kłótnie, że szarpanie się, że takie tupanie nogą, walenie pięścią w stół nie zawsze przynosi efekty, bo potem, szczególnie w relacjach, to okazuje się, że obie osoby są nieszczęśliwe. Nie tylko ta, która przegrała kłótnię, ale również po czasie ta, która wygrała, bo widzimy tę poranioną osobę, widzimy smutną osobę, teraz musimy ją przepraszać albo oczekiwać tych przeprosin, no jakoś trzeba się pogodzić, coś trzeba zrobić, więc wiecie, kochani, to jest taka energia, okej, mamy mieć swoje zdanie, okej, postawmy pewne granice, ale jeżeli puszczają nam nerwy, jeżeli powiemy zbyt wiele, jeżeli za każdym razem chcemy mieć rację, no to w pewnym momencie ktoś pęknie, bo nie wytrzyma, bo ma podziurki w nosie poddawania się cały czas i wybuchnie i potem jest dla nas dużym zaskoczeniem, jak to zawsze był taki uległy, czy była taka uległa, zawsze była taka płaczka, zawsze była taka chętna do zmiany decyzji, a teraz nagle nie, teraz nagle wrzeszczy i histeryzuje i nawet nie dostrzegamy tego, że powinniśmy no jednak wyhamować, ale to w nas jeszcze bardziej w jakąś tam furię wpędza, a więc no tutaj ta piątka mieczy przypomina o tym, że warto mieć swoje zdanie i granice stawiać, ale warto też mówić spokojnie, rozsądnie, przedstawić swoje argumenty, jeżeli drugiej stronie puszczą nerwy, to po prostu przeczekać, wrócić do tego tematu za chwilę. Prawo przyciągania, moja ulubiona karta. Każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje. Więc inwestuj mądrze, masz moc wyboru swoich myśli i napełniania ich miłością, spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. Proś, a będzie Ci dane. Mówię Wam to wielokrotnie. Korzystajcie, czerpcie pełnymi garściami. Nie bójcie się prosić o wiele. Mikołaj się zbliża już wielkimi krokami. Piszcie, kochane, listy niekończących się żądań. Majestat, taką kartę wybrałaś. Bądź świadoma swojej wartości. Świat potrzebuje Twojej błyskotliwości i wdzięku. Bądź świadoma, ale nie trzaskaj ręką w stół. A spokojnie. Mów, czego pragniesz i prawo przyciągania Ci to zrealizuje. Bardzo Wam, kochane, dziękuję. Fajne było to czytanie, przynajmniej mnie się podobało. Piszcie, czy Wam również. Czekam na komentarze, czekam na łapeczki w górę i na subskrypcje. Bardzo Was o te subskrypcje proszę, bo one podciągają troszeczkę mój kanał w rankingu. I kochane, jeżeli potrzebujecie czegokolwiek prywatnego, piszcie na maila. Mój e-mail jest w czasówce. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.